Dzisiaj wymieniam pierwszą część w moim aucie. Będzie to chłodnica, która jest nieszczelna. Znajduje się ona z przodu samochodu, a ponieważ w tym B M W maska również otwiera się do przodu, a mój garaż jest na tyle wąski, że nie będę miał dobrego podejścia do pracy z prawej i lewej strony, to najpierw zdejmę maskę, a dopiero później zajmę się wymontowywaniem starej chłodnicy. Narzędzia potrzebne do całej operacji to plastikowa łapka do wyciągania nitów z maski, mała trajkotka z różnymi przedłużkami, do tego nasadka rozmiar dziesięć, rozmiar trzynaście, coś takiego, nie wiem jak to się fachowo nazywa, w każdym razie jest to nasadka rozmiar osiem na takiej elastycznej przedłużce, bardzo dobra do odkręcania obejm. Do tego klucz płaski trzynaście, płaski dziesięć, śrubokręt gwiazdkowy, mały śrubokręt płaski. Mogą się też przydać kombinerki i pojemniki na małe elementy, jak na przykład śrubki bądź plastikowe nity. Przy pochylaniu się z prawej bądź lewej strony istnieje możliwość, że porysuję nadkole jakimś narzędziem bądź guzikiem od spodni, dlatego najpierw położę tutaj ochraniacze na nadkola, a dopiero później przystąpię do dalszej pracy. Pierwsza rzecz, którą muszę zrobić, to pozbyć się tego wygłuszenia, pod którym znajdują się przewody od spryskiwaczy przedniej szyby. Te najpierw trzeba odłączyć, a dopiero później można zdjąć całą maskę. Żeby, żeby pozbyć się tego wygłuszenia, najpierw muszę odkręcić wszystkie te wkręty, a potem wyciągnąć plastikowe nity. Żeby móc odkładać rzeczy bądź narzędzia na silniku, położę sobie tutaj najpierw taką matę. W momencie, kiedy coś mi spadnie, to będzie to na macie i nie będę tego musiał szukać po całej komorze silnika. Też, um, ważne jest zaopatrzyć się w jakiś pojemniczek, w którym można po prostu odkładać te wszystkie części, tak żeby nie leżały one luźno, żeby nam się po prostu nie pogubiły czy nie porozsypywały. To Żeby wyjąć te plastikowe nity, ja używam sobie takiej łapki um, zrobiona z plastiku, więc niczego nie porwę, niczego nie porysuję, a bardzo ułatwia pracę. Wystarczy wsadzić, podwadzić i wychodzi. Kolejna rzecz to, tak jak mówiłem, przewody od spryskiwaczy, które po prostu musimy wypiąć, wyciągnąć te przewody doprowadzające wodę do spryskiwaczy, odczepić klamry i po prostu odłożyć na bok. Następna rzecz, którą musimy zrobić, to odczepić to ramię po prawej i po lewej stronie. Żeby to zrobić, musimy tutaj na dole odkręcić tą nakrętkę i tutaj przy masce odczepić to trzymanie, odczepić to trzymanie i wyciągnąć bolec.
Ok, ostatnie dwie rzeczy, które muszę zrobić, żeby zdjąć maskę, to odkręcić te dwie śruby z zawiasu i linkę zabezpieczającą.
Jak widać, mam teraz świetny dostęp do chłodnicy. Żeby ją wyciągnąć, muszę odczepić ten zaczep, ten zaczep, odczepić tą obejmę. Muszę też odczepić tą obejmę tutaj i obejmę tam y, z dołu chłodnicy. Przed odczepieniem tych wszystkich przewodów ym, warto podstawić sobie pod spód auta jakiś pojemnik, tak żeby wyłapać całą ciecz wydobywającą się z systemu. U mnie ze względu na nieszczelność to samo wyleciało w momencie, kiedy auto stało na ulicy, więc ja już nie mam tego problemu. Um, Okej, to ja zabieram się do działania. Jedna rzecz, o której zapomniałem, ym, to jest ta wtyczka od czujnika temperatury, więc to też trzeba odczepić, zanim wyciągniemy całą chłodnicę. Teraz muszę tylko przełożyć kilka rzeczy do nowej chłodnicy, między innymi te gumki od y, zaczepu z góry, więc tutaj dwie, tą uszczelkę, czy gumę po prostu od góry, tą gumę od dołu. Ym, I tutaj na bokach są jeszcze takie dwie okrągłe gumy, które muszę przełożyć. Jedna i druga.
Ostatnia ważna rzecz, o której trzeba pamiętać przy przekładaniu chłodnicy, to czujnik temperatury. Czyli wyjmujemy ze starej chłodnicy, wkręcamy w nową. Oczywiście jeśli działa. Okej, to wszystko. Tak właśnie wymieniłem swoją pierwszą chłodnicę. Nie było tak trudno, jak mogło się wydawać. Teraz pozostaje tylko uzupełnić wszystkie płyny. Ja na razie muszę z tym poczekać, ponieważ chcę jeszcze wymienić termostat. Części zamówiłem, jeszcze nie doszły, więc dopiero kiedy, kiedy dojdę, kiedy to wszystko wymienię, uzupełnię wszystkie płyny, na pewno zrobię z tego wideo.